Zegarek, a może bardziej opaska sportowa, tak jak miało to miejsce w poprzednich modelach smartwatchy tego producenta. Zaraz zdradzę Wam wszystkie szczegóły. Ale zanim przejdziemy do recenzji, to witam wszystkich nowych widzów na kanale i zapraszam oczywiście do rozważenia subskrypcji po więcej materiałów takich jak ten. Dobra, a teraz możemy zaczynać. Huawei Watch GT 2e to nowa, tegoroczna propozycja akcesorium ubieralnego dla prawdziwych sportowców. Oczywiście nie dosłownie, bo do profesjonalnego śledzenia pulsu raczej bym go nie używał, ale jako amatorski monitor tętna właśnie dla amatorów i średnio zaawansowanych trenujących gadżeciarzy jak najbardziej się sprawdzi. Okej, zacznijmy od samej konstrukcji, bo tutaj jest naprawdę bardzo dobrze. Koperta jest wykonana ze stali nierdzewnej i podczas moich miesięcznych już testów nie zebrała żadnych zarysowań. Po prawej stronie znajdziemy zgrabne dwa przyciski, które z łatwością można zlokalizować pod palcami, a na dodatek tak bardzo przyjemnie się je naciska, więc z użyciem ich nikt nie powinien mieć problemu. Tarcza zegarka pokryta jest szkłem i ja dostałem ten zegarek zupełnie nowy, co oznacza, że jestem pierwszym użytkownikiem, a więc stwierdzam, że podczas miesięcznego użytkowania, bez żadnego oszczędzania czy ściągania tego zegarka z ręki, nie zauważyłem żadnej ryski. Nie wkładałem go co prawda specjalnie w żadne miejsca, gdzie mógłby ulec zarysowaniu, ale jak na takie standardowe użytkowanie z kilkoma przebytymi treningami jest naprawdę ok. Tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, że ramka wokół wyświetlacza jest zakrzywiona w dół, więc nic tak naprawdę nie chroni powierzchni ekranu. To jest coś, na co warto zwrócić uwagę, jeśli będziecie korzystać z takiego urządzenia na przykład podczas jakichś wspinaczek, czy po prostu treningów, gdzie nie trudno o zahaczenie o inne przedmioty. W zestawie dostajemy opaskę z fluoroelastomeru, czyli dokładnie tego samego tworzywa, co w przypadku innych zegarków tego producenta. Jest bardzo przyjemna w dotyku i podczas całego okresu użytkowania ani razu nie czułem żadnego dyskomfortu, ani też nie doświadczyłem żadnego obtarcia nadgarstka. Na plus zdecydowanie jest ilość dziurek, dzięki czemu można dopasować zegarek nawet do bardzo wąskich nadgarstków. Jeszcze jedna sprawa to smukłość samego urządzenia, a konkretnie chodzi mi o to, że cała koperta nie odstaje za bardzo od ręki, dzięki czemu nie miałem wrażenia, że coś na tym nadgarstku mi ciąży. W mojej opinii ten smartwatch wygląda naprawdę ładnie i tutaj należą się pochwały dla Huawei'a za to, że faktycznie zwracają oni uwagę na wygląd swoich urządzeń ubieralnych, co było widać już po ostatnim Watchu GT2, do którego recenzji odsyłam w prawym górnym rogu ekranu. Ok, przechodząc do wyświetlacza, jest to AMOLEDowa matryca o średnicy 1,39 cala, a rozdzielczość to 454 na 454 piksele. Jeśli chodzi o rzeczywiste wrażenia, to uważam, że wyświetlane treści są ostrzejsze niż te, które można zaobserwować w zegarkach Samsunga. Oczywiście bardzo dobry kontrast, jasność też niczego sobie, chociaż czasami moduł auto nie do końca sprawdzał się w jasnych warunkach oświetleniowych. Tak jakby starał się mimo wszystko oszczędzać baterię i ustawiać tę wartość na maksymalnie 3-4. Ale już po ręcznym nastawieniu go na piątkę nie było problemów z widocznością wyświetlanych treści. Wybudzenie gestem podniesienia ręki działało jak najbardziej ok, Więc gdy chciałem zobaczyć godzinę czy odczytać powiadomienie, to boom i już wszystko jest czytelne. Bateria w tym smartwatchu gra ogromną rolę. Mianowicie Huawei reklamuje się z 14-dniowym działaniem tego zegarka na jednym ładowaniu. Okej, to jest pewnie do zrobienia przy warunkach, jakie prezentują na swojej stronie. W praktyce było to u mnie bardziej 10 niż 14 dni, przy czym faktycznie zdarzało mi się zrobić jakieś jeden czy dwa treningi w ciągu tego czasu. Nie neguję tych 14 dni, ale pewnie trzeba się postarać, żeby tyle osiągnąć. Dodatkowo też ja wyświetlałem na tym zegarku sporo powiadomień i sprawdzałem sobie swoje dane dotyczące snu i stresu. No ogólnie ten zegarek wytrzymywał jakieś 7 do 10 dni normalnego użytkowania, więc w porównaniu z moim Activem 2 od Samsunga jest ogromny przeskok. Oprogramowanie nie zmieniło się praktycznie wcale względem poprzednich modeli, poza tym, że teraz mamy dostęp do większej ilości tarcz, które można sobie pobierać według własnego uznania na zegarek. Ciekawą funkcją jest dodanie opcji sterowania migawką aparatu w telefonie, dzięki czemu uzyskujemy takiego bezprzewodowego pilota, przy użyciu którego można zrobić sobie zdjęcie po odpowiednim ustawieniu naszego telefonu. Nie wiem, czy jest to jakoś bardzo przydatne, ale mimo wszystko dobrze, że jest taka możliwość. Większą zmianą jest natomiast dodanie nowych trybów aktywności. Tutaj znajdziemy 15 trybów podstawowych i 85 innych trybów, które zostały dodane po jednej z aktualizacji. W większości te tryby różnią się po prostu nazwą aktywności, bo po odpaleniu mamy dokładnie te same opcje, czyli pomiar pulsu i śledzenie GPS. Ale fajnie, że w końcu możemy nazwać swój trening taneczny faktycznie tańcem, a nie zapisywać go pod nazwą inny. Jeśli chodzi o samo śledzenie aktywności, to powiedziałbym, że jest ok. Nie jestem żadnym sportowcem, a już zwłaszcza podczas ostatniego miesiąca izolacji moja jedyna aktywność to było wstawanie z łóżka. Dobrze, że co jakiś czas dostaję taki sprzęt do testów, bo zmuszam się do przejścia kilometra albo przejechania jakiegoś dystansu rowerem. Naprawdę dziękuję za dbanie o moją kondycję. Ale wracając, na moje oko dokładność GPS jest jak najbardziej do zaakceptowania. Jeśli chodzi o puls, to tutaj nie porównywałem go z pulsometrem na klatce piersiowej, ale z racji, że zegarek dość mocno przylega do nadgarstka, to też te pomiary wydają się dokładne. Co ważne, nie zauważyłem żadnych przestojów w tym pulsie. Nie ma momentów, żeby zegarek zatrzymał się na jednej wartości i nie mógł zmierzyć kolejnej. Z tym trochę borykałem się w każdym zegarku Samsunga, więc pod tym kątem lepiej wypada Huawei. Jeśli chodzi o pomiar kroków, to również wygląda to dość dokładnie. Podczas kilku testów chodzenia faktycznie te liczby zrobionych kroków i wyświetlanych kroków były takie same albo bardzo zbliżone. No i jest jeszcze szereg innych przydatnych funkcji sportowych, z których oczywiście nie korzystałem. Są nimi na przykład pułap tlenowy, plany treningowe i takie tam różne tarcze, które możecie sobie przeglądać w trakcie treningu. Później oczywiście wszystko można przejrzeć w aplikacji Huawei Zdrowie, a ta z kolei jest naprawdę przejrzysta i łatwo się z niej korzysta, więc pod tym kątem to naprawdę duży plus. Jeśli jeszcze chodzi o oprogramowanie samego zegarka, to dostępny jest moduł monitorowania stresu, który pewnie wykorzystuje jakieś zaawansowane technologie i tak dalej, ale w rzeczywistości wyświetla po prostu przybliżone wartości, chyba na podstawie pulsu. Miałem to włączone, ale raczej traktowałbym to jako jakiś bajer niż coś, co faktycznie się przekłada na prawdę. W zegarku zainstalowane jest oryginalne oprogramowanie Huawei'a, które jest dość mocno ograniczone i nie ma możliwości wgrywania żadnych aplikacji z zewnątrz. Jest tylko to, co sam producent zdecyduje się udostępnić użytkownikowi w aktualizacjach. Z nowości względem innych modeli znajdziemy tutaj jeszcze stopień natlenowania naszej krwi, ale reszta to wszystko aplikacje, które już można było znaleźć w modelu Watch GT2. No i niestety to całe oprogramowanie nie jest moim ulubionym ze względu na bardzo słabe grupowanie i odczytywanie powiadomień. Na to już zwracałem uwagę nieraz, ale naprawdę jest to strasznie słabo zorganizowane. Owszem, powiadomienia się wyświetlają, ale pojedynczo. Oznacza to, że jeżeli dostaniemy 3 wiadomości od jednej osoby, na przykład w aplikacji Messenger, to każda wiadomość wyświetlana jest osobno, a nie tak jak w zegarkach Samsunga, jako pakiet wiadomości, które można odczytać jednocześnie. Niestety nie jest to zbyt wygodne i przez to też uważam, że te powiadomienia często są bezużyteczne. Nie da się też odpowiedzieć na wiadomości tekstowe prosto z zegarka. No a ze względu na brak głośnika i mikrofonu nie ma możliwości odebrania lub wykonania połączenia głosowego bezpośrednio z nadgarstka. Gdy ktoś do nas dzwoni, po prostu wyświetla się komunikat o połączeniu, ale jedyne co można zrobić, to się rozłączyć. Pod tym kątem ten zegarek zdecydowanie kuleje, ale ma za to inne zalety. Do nich należy właśnie długi czas działania na jednym ładowaniu, który według producenta powinien wystarczyć na całodniowe śledzenie aktywności fizycznej na włączonym GPS-ie. I o to pytaliście już wcześniej, czy zegarek wytrzyma całodniową wędrówkę po górach. Odpowiedź brzmi: powinien. Jeśli się natomiast rozładuje, to naładować go można za pomocą adaptera dołączonego do zestawu. Wszystko fajnie, bo jest namagnesowany i sam podpina się do zegarka, ale ze względu na mocowanie paska do koperty, czyli takiego stałego zamocowania, to zegarek nie może ładować się leżąc na plecach. Raczej trzeba ułożyć go bokiem, co u mnie często skutkowało obróceniem tej podstawki i zatrzymaniem ładowania. Można też położyć go na ekranie, ale no, na to bym uważał. Czas ładowania do pełna to niecałe 2 godzinki, więc nie ma źle, ale mogłoby być szybciej. No i jeszcze ważny certyfikat wodoodporności, czyli 5 atmosfer. Spokojnie, powinien wytrzymać pływanie i też takie tryby sportowe posiada, więc do tego jak najbardziej można go wykorzystać. Z wiadomych przyczyn ostatnio ciężko było udać się na basen, więc jedyny kontakt z wodą w moim przypadku to prysznic. Tutaj nic mu się nie stało i też sam zegarek nie odpalał przypadkowo żadnych trybów w kontakcie z kropelkami wody, więc jest ok. Myślę, że największą zaletą tego smartwatcha jest cena, bo całość jest kompromisem pomiędzy opaską sportową a zwykłym smart zegarkiem. Nie wydajemy fortuny, a mimo wszystko dostajemy duży wyświetlacz i wygląd, który wpasuje się do codziennego ubioru. Jest to na pewno ciekawa propozycja i według mnie warto się nad nim zastanowić. Oczywiście aktualną cenę znajdziecie w pierwszym linku pod tym filmem, więc zachęcam do sprawdzenia, bo wszystkie kliknięcia przyczyniają się do rozwoju mojego kanału. Z góry bardzo dziękuję za wasze wsparcie i jeszcze mam do was pytanko. Co wy sądzicie o tym zegarku? Czy warto go kupić?
I jak Wam się podoba sam wygląd. Jeśli obejrzeliście do tego momentu, to standardowo zachęcam do rozważenia subskrypcji, klikania łapek w górę i pisania komentarzy, jeżeli ten film był dla Was wartościowy. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.